Gdzie Carol? Jeździ na koniku wyścigowym Davida Macleoda. Nie bój się, to ja. Pokaż nogę. Jeśli mama każe mi iść na lekcję klarnetu, nie pojadę na raj. Przepraszam, ale cię na niego stać. Rodzice za ciebie nie zapłacą? Nie. Tata postanowił nauczyć mnie szacunku do pieniędzy. Okay. The trip 75 Musisz mieć 75 dolarów. Ile ci brakuje? Siedemdziesiąt cztery. Panie MacLeod? Wcześniej wróciłaś, i czekasz na zapłatę? Chodzi o Rewie. Co się stało? Galopowałyśmy po łące i nagle okulała stój, beznadziejna klacz. Znowu naciągnęła ścięgno. Zaprowadź ją do boksu. A weterynarz? Po co? Leczenie kosztowałoby fortunę. Niewiele wiesz o tej branży. Ona cierpi. Jutro rano skrócimy jej męki. Przygody w siodle. Odcinek drugi. W rolach głównych. Na podstawie powieści Bonnie Bryant. Gdzie Carol? Miała się zająć kobaltem. Sama się nim zajmie. Uwielbiam nie wyręczać. Konie. Nie robi tego dla ciebie, tylko dla kobalta. Ja się nim zajmę. Co? Nie za darmo. Ile? Dziesięć dolców. 5. Stoi. Musimy pogadać. Spotkanie klubu siodło. Stało się coś? Wymyślacie hasło? Nie, sekretny uścisk dłoni. Stevie, wyczyść kobalta, a potem siodło. Tak jest. Rewia jest taka słodka. Gdybyś zobaczył ją w boksie, ona wie, co ją czeka. Przykro mi, takie jest życie. Nie wszyscy kochają konie. Będzie karmo dla psów. Należy do Davida McLeoda. Jestem bezsilny. Mówiłeś, że pieprz się starzeje. Potrzebny ci nowy koń. Rewie będzie super. Potrzebny mi łagodny kluc, a nie koń wyścigowy z chorą nogą. Wypożycz Rewie. A my doprowadzimy ją do porządku. Tak, będziesz zachwycony. Nie mam miejsca. Możemy pomagać w stajni, ale weź ją. Jesteśmy odpowiedzialni. Rzucicie szkołę i zaczniecie tu pracować. Nic z tego. Przykro mi. Odpowiedź brzmi nie. Czyścisz siodło Weroniki? To długa historia. Ma szczęśliwe zakończenie? O co wam teraz chodzi? O Rewie. Zrobiłaś, co mogłaś. Ona o tym wie. Dzięki. Tata ci jej nie kupi? Już kupił gwiazdę. Nie pojechałabym na rajd. Ale i tak nas nie stać. Żartujesz? Musisz z nami pojechać. Rewia jest najważniejsza. Masz rację. Wybacz. Tata odmówił. Nie pozwolimy jej zabić. Słuchałaś, Maxa, to klacz pana Maklale. Mam ją porwać? Tak. Co takiego? Wykluczone. Gdzie ją schowamy? O czym wy mówicie? W starej stajni, na tyłach Pine Co, a noga? Wyleczymy ją. Wtedy Max naprawdę się zdziwi. I nie powie nie. Dziś w nocy. Ale co? Porwiemy rewie. Gdzie byłaś? Boks kobalta jest brudny. Nie mam czasu. things you need and they buy each other coffees in a bronte tea cafe and they talk about the music they heard last night on radio Wychodzisz? Yeah. Tak. Musisz być wykończona. Byłaś tu cały dzień. Padam z nóg. Pomyśl, jak się czuje Stevie. O co chodzi? Pracowała za ciebie. Box Kobalta jest czysty jak nigdy. Potrzebowała pieniędzy. Chciałam jej pomóc. Konia trzeba ujeżdżać. Ale prawdziwa więź powstaje podczas codziennej opieki. Wiesz, jaki cudowny byłby kobalt, gdybyś go lepiej poznała? Dobrze się rozumiem. Rodzice płacą wam fortunę, żebym mogła tu jeździć. I nie marnowała czasu na sprzątanie stajni. Dziękuję pani, do widzenia. Już późno, skończ grać i do łóżka. W sobotę mam lekcję, muszę ćwiczyć. Wiem o co chodzi. Chcę się urwać z lekcji klarnetu i pojechać na rajd. Idź spać. W tym hałasie? Dość tego Melanie. Gdybyś spędzała mniej czasu w Pine Hollow, nie musiałabyś ćwiczyć po nocy. Dopiełaś z tego. Uszy mi spuchły. Do łóżek. Tak, mamo. Jesteśmy spóźnione. Gdzie Stevie? Tutaj. Weronika mnie zatrzymała. McLeod trening koni wyścigowych. Dlaczego nie może wstać? Zostawmy ją tu, niech poleży. Ma kolkę, jeśli nie wstanie, dostanie skrętu kiszek i umrze. Musimy ją zabrać. Nie zobaczą nas? Wymkniemy się po cichu. Stara stajnia jest niedaleko. Wezwę lekarza. Wsadzą nas. Musimy się ulotnić. Spacer jej pomoże. Co z nogą? Nie mamy wyboru. Zabieramy rewie. Ma gorączkę. Cała płonie. Dziwne, kolce nie towarzyszy gorączka. Zdejmijmy derkę. Lisa ma rację, wezwijmy lekarza. Nie możemy. Pan MacLeod, mam go gdzieś. Trzeba ją ratować. Nie chcę was narażać. Ja wymyśliłam porwanie. Gdybyś go nie wymyśliła, nie pomogłybyśmy Rewi. Klub siodło trzyma się razem, prawda? Dzięki. Wezwę doktor Barker. Myślę o Carol i jej klaczy. To nie jej klacz, tylko Davida McLeoda. Karol zachwycała się nią, odkąd tu przyszła. Co masz zamiar zrobić? Nic. Znasz MacLeoda. Niestety, tak. Tacy jak on wierzą w potęgę pieniądza. Tacy jak ja kochają konie. Myślałam, że ty też. To nie moja klacz. Popatrz na nasze konie: Dalila, Łatek, Comanch, Bark. Myślałem o tym, czyżby? Tak, nie mamy miejsca. Nie rozumiesz? Twoja decyzja. Kiedy dostała kolki? Wieczorem? Po południu była zdrowa. Teraz jest rozpalona. Rzeczywiście ma gorączkę. Stało się coś wczoraj? Okulała na przednią lewą nogę. Po raz trzeci w tym roku, nic wielkiego. Ale ma okropną kolkę. Co to? Dostanie zastrzyk. I ból zniknie? Przepisze jej antybiotyk o szerokim spektrum. Musi go przyjmować przez tydzień. Wyzdrowieje? Noga na pewno. Martwi mnie gorączka. Ile to kosztuje? Rachunek wyślę do McLowa. Nie, my go zapłacimy. Jesteś córką Karen Hanson? Tak. Co tu robicie? Odwiedzamy Rewie. W środku nocy? Jak zawsze. Czyli w nocy. Skąd się tu wzięła? Przyprowadziłyśmy ją. Z powodu kolki. Koniec pytań. Widzę, że kochacie tę klaczkę. Dwieście wystarczy. Da nam pani chwilę? Dobrze. Mam 75 dolarów na ride. Skąd wezmę resztę? Nie martw się, mam pomysł. Przyjmie pani zastaw. Jutro zapłacimy całość. Jasne. Pieniądze na ride nie wydaj ich. Nie wolno ci nie rezygnuj. Miałaś rację, ta klacz jest najważniejsza. Dziękuję. Coś jeszcze? To wszystko na dziś, dzięki. Podobno kupujesz nową klacz. Co? Od Maclauda. Ty też? Przyda się w szkółce. Tak, bo pieprz się starzeje. McLeod jest potworem. Karol Kocharewie i spójrz na barga. Wszyscy każą mi ją kupić. Nic z tego, jasne? Już milczę. Just another horse, right? Nie chcesz That's jej? Right. Właśnie. Nie może jeść. Najwyżej pić, ale trochę. Niech dużo chodzi i nie kładzie się. Na pewno zadzwoni do Maksa. Jesteśmy skończone. Co wy robicie? Rewia miała kolkę. Włamałyście się i uprowadziłyście ją. Rewia jest chora. Chcemy jej pomóc. Dzwoni na policję. Oskarży was o włamanie, kradzież i okrucieństwo wobec zwierząt. Chciałyśmy ją ratować. Po południu była zdrowa. Zachorowała przez was. A pan oddają do rzeźni dla forsy. Uważaj, co mówisz. Stara się. Cześć. Zna pan te złodziejki? Reprezentują mnie. Co? Chcę kupić Rewie. Podoba mi się, to dobra klacz. Na paszę, spójrz. W tej branży różnie bywa. Przemyśl moją ofertę. I daj im spokój. Oh, no. Włamały się i uratowały twoją klacz. Zdążyły w ostatniej chwili, wiem to od Judy Barker. Nie stójcie tak. Idziemy do stajni. Porwanie? Na co liczyłyście? Bałyśmy się, że umrze. Powiedziałeś, że jej nie chcesz. Uznałyście mnie za potwora. Niepotrzebny mi koń wyścigowy z chorą nogą. Racja, nie sądziłem, że się do tego posuniecie. Musiałeś mi ją zabrać. Raczej ukraść. Tak, w środku nocy, uh -huh. bez wiedzy rodziców? No cóż. To wyjątkowa klacz. Wasz czyn był wyrazem miłości. Dlatego działam w tej branży. Bark też był przeznaczony na śmierć. Mama go odkupiła. Od tego czasu jest chlubą Pine Hollow. Rewia też będzie. Na to liczę. Czeka Was ciężka praca i nadgodziny w stajni. Ona jest tego warta. Czas do domu. Zawiadomiłem Waszych rodziców. Mam nadzieję, że przestaniecie kraść konie. W środku nocy. Wiesz, że moja mama kupuje sprzęt kempingowy i nie chce słuchać ody do radości? W kółko grałaś ten sam fragment. Co z tobą? Zajmij się kobaltem. Odpada. Nie pojedziesz na rajd. Pojadę. Rodzice uznali, że doceniłam wartość pieniądza i zapłacili za mnie. Bardzo się cieszę. Zrób mnóstwo zdjęć. Bez ciebie nie jadę. A bez Was, Rajd się nie uda. Jest piękna. Gratuluję. Zadbajcie o kobalta. Znacie Weronikę. Sama o niego zadbasz. Wydałam wszystko na lekarza. Wiem, ale klub siodło jest jednością. Zapłaciłyście Judy za leczenie Rewi. Niepotrzebnie, bo klacz należy do mnie i do Maxa. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w rajdzie. Dziękuję. Będę honorowym członkiem klubu Siodło? Opracowanie wersji polskiej Iwona Ufnal Czytał Radosław Popłonikowski